Cześć! Jest trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i mamy na Bugu powódź zatorową, zwłaszcza w okolicy niewielkiej miejscowości Młynarze, czyli to są okolice Wyszkowa, w którym jest na Bugu wodowskaz, który możemy obserwować sobie na stronie hydro kropka i m g w kropka p l. I jak wynika z tego wodowskazu, no to największą falę wezbraniową, choć w tym przypadku nie jest to e, dokładne określenie, największe wezbranie, najwyższy jego stan już jest za nami i woda powoli opada. Ale spójrzcie tylko na te wykresy. Na górnym widać stan wody, czyli w centymetrach po prostu e, ile jej jest e, w jakimś punkcie. I ten stan wody zwykle jest skorelowany bardzo ściśle z przepływem, który widzicie na dolnym wykresie. Tymczasem tutaj już widzimy, że coś jest nie tak, bo stan wody bardzo mocno się waha, a przepływ pozostaje zasadniczo bez zmian. I to jest wyjątkowa właśnie sytuacja związana z powodzią zatorową, czy też z wezbraniem zatorowym. W rzece tworzy się zator z lodu, z kry, ze śryżu, który sprawia, że przy takim samym przepływie poziom wody podnosi się. I z tą sytuacją mamy do czynienia aktualnie na Bugu. Wysoki poziom wody akurat w Młynarzach nie jest jednak przypadkowy i wysoki poziom na Bugu powyżej e, Zalewu Zegrzyńskiego, powyżej zapory w Dębem. Jak spojrzymy sobie na mapę, e, to jest zdjęcie satelitarne z europejskiej konstelacji satelitów Sentinel dwa e, z siedemnastego stycznia. Akurat wtedy e, była słoneczna pogoda, nie było chmur i takie zdjęcie udało się uzyskać. To widzimy, że Wisła zupełnie nie jest zlodzona, Bug poniżej zapory w Dębem też nie jest zamarznięty, a dopiero zbiornik zaporowy, czyli Zalew Zegrzyński oraz wpadający do niego ze wschodu Bug i z północy Narew są zamarznięte. Jednak są one zamarznięte do pewnego momentu. Muszę przyznać, że dość daleko, kilkadziesiąt kilometrów od zapory. Tutaj na wysokości wsi Rostki czy Podgórze widzimy, że mm, dopiero mamy taki niezbity lód, śryż dopływający. I to wskazuje nam, niestety tutaj akurat to zdjęcie się urywa, ale możemy zobaczyć to samo na Narwi. I to wskazuje nam na sposób formowania się takiego zatoru lodowego. Prześledzimy sobie Narew i patrzcie.
Od zbiornika zaporowego, w którym woda stoi, no stoi to może za dużo powiedziane, ale jej przepływ jest bardzo wolny, więc tam zamarza jako pierwsza. I potem do tego już zamarzniętego, do zamarzniętej powierzchni na zbiorniku dopływa śryż z górnej części rzeki i nie mogąc płynąć dalej, akumuluje się. I tak w górę rzeki postępuje zamarzanie od takiej przeszkody, jaką jest zapora, właśnie w górę do jakiegoś tam miejsca, no już w zależności od temperatur i tak dalej. I widzimy, że na Narwi e, dokładnie tak było. E, tutaj mamy miejsce, w którym Narew jest już zlodzona w całości, w Starym Michałowie, mniej więcej tego siedemnastego stycznia, a Brzuze Duże zaraz obok. Widzimy, że tam luźno dopływa sobie śryż. I pewnie w kolejnych dniach e, następowała kontynuacja tego zlodzenia w dół rzeki, podczas gdy w górę, tam gdzie przepływ był nieco szybszy, mm, nie ma tego zlodzenia wcale. Więc widzimy, jak to, że poniżej jakiegoś miejsca jest przeszkoda i poniżej zamarza, wpływa na to, jak zachowuje się rzeka powyżej takiego miejsca. No więc możemy stwierdzić z dużą pewnością, że to, że mieliśmy w ogóle zlodzenie na Bugu, które było w stanie doprowadzić do powstania takiego zatoru, jest tylko i wyłącznie kwestią tego, że podczas tych mrozów woda natrafiła na taką przeszkodę, jaką jest zapora w Dębem i Zalew Zegrzyński, który sprawił, że woda zamarzła. Ja obserwowałem też dość pilnie u siebie, co się dzieje na rzekach i podczas największych mrozów, kiedy temperatura dochodziła do minus dwudziestu stopni w Stalowej Woli nad Sanem, San nie był zamarznięty. Później przez dwa dni płynął nim śryż, ale to tyle. Nie było zlodzenia jakiegoś większego wcale. To jeszcze nie jest taka zima, jakie bywały dawniej. No ale tutaj z tym zlodzeniem mamy do czynienia. No i przejdźmy teraz do tej aktualnej sytuacji, do tego, co dzieje się we wsi Młynarze, która jest częściowo zalana. Tutaj mamy zdjęcie świeższe, bo z dwudziestego dziewiątego stycznia. Dzisiaj jest trzydziesty pierwszy, przepraszam, powiedziałem, że trzydziesty na początku. Przesunęła mi się rzeczywistość. W każdym razie, na zdjęciu satelitarnym sprzed, sprzed dwóch dni widać bardzo dobrze, że Bug szeroko rozlewa się w swojej naturalnej dolinie na terasie zalewowej. Widzimy też taki zator lodowy w tym miejscu powyżej Młynarzy. Jak przejdziemy sobie na false color, czyli na takie hmm, Inne, inne kolory po prostu widoczne, na których dobrze widać wodę. Czarna jest generalnie woda, a to jasne na rzece to jakaś forma zlodzenia. Widzimy dokładnie, gdzie ta woda się rozlewa. No i w zasadzie nie ma nic dziwnego w tym, że ta woda się tutaj akurat rozlewa. Widzimy, że wypełnia ona starorzecza różnego wieku, położone na różnej wysokości terasach i w zasadzie zupełnie nie powinno nas to dziwić. Oczywiście nie chcę tutaj ujmować osobom poszkodowanym przez tą powódź. To nie jest ich wina, że mamy do czynienia z taką dużą wodą. One ponoszą w tym wypadku straty i tak dalej. Muszą się pewnie w części wynieść ze swoich domów na kilka dni, więc zupełnie jakby nie chcę tutaj e, mówić, że mieszkają tam, więc im się należy. Nie, nie to mam na myśli. E, ale e, myślę, że nie powinno nas zaskakiwać, że skoro mamy taką powódź zatorową spowodowaną przez zbiornik, e, przez Zalew Zegrzyński, to miejsce znajduje się około osiemnaście kilometrów od e, Zalewu Zegrzyńskiego, więc nie tak daleko. Nie powinniśmy być zaskoczeni, że tam mamy takie wezbranie. Spójrzmy na mapę hipsometryczną, taką bardzo dokładną. Widzimy, że młynarze tutaj w centrum no w zasadzie nie są zbyt wysoko położone powyżej poziomu Bugu. Możemy sobie zrobić na numerycznym modelu terenu profil, w którym przekroczymy całą dolinę. Przekroczmy rzekę, przekroczmy o, przez, przez najwyższy punkt młynarzy. Przejdźmy sobie tym profilem terenu. Zaraz on się wygeneruje. I zobaczymy, jak wysoko ta wieś jest położona ponad normalną wodę na Bugu. Mamy osiemdziesiąt cztery i dwie dziesiąte metra nad poziom morza w tym miejscu, tu gdzie jest czerwona kropka na mapie. Zniżamy się, zniżamy. Bug mamy osiemdziesiąt trzy i dwie dziesiąte. Ja nie wiem, czy te naloty tutaj akurat były robione przy niskim, wysokim czy średnim stanie Bugu, więc niewiele nam może ta informacja daje o tym, na jakiej wysokości jest Bug, no ale widzimy, że metr niżej niż dolina w tamtym miejscu. No i lecimy sobie w kierunku naszych zalanych młynarzy. I widzimy, że w najwyższym miejscu tej miejscowości poziom terenu jest zaledwie trzy metry powyżej poziomu Bugu, tego uchwyconego na tym skaningu laserowym. Więc to jest bardzo mało, a te zalane części miejscowości są metr, półtora czasem powyżej. A dalej znowu starorzecza są wręcz poniżej tego poziomu Bugu, więc to jest zupełnie niezaskakujące, że taki teren jest zalewany.
I przejdźmy sobie do tego, że nie tylko mnie to nie zaskakuje, ponieważ mamy opracowane dla dużych rzek mapy zagrożenia powodziowego. Jak wejdziecie sobie w Hydroportal I S O K, to możecie te mapy przeglądać. I tutaj mamy mapy zagrożenia powodziowego. Jak widzicie, jesteśmy znowu w Młynarzach z głębokością wody dla powodzi, dla wezbrań rzecznych z prawdopodobieństwem wystąpienia dziesięć procent. Czyli prawdopodobieństwo, mówi się o tym, że to jest taka powódź raz na dziesięć lat. Prawdopodobieństwo jeden procent to jest powódź stuletnia, prawdopodobieństwo jedna dziesiąta procenta to by była powódź tysiącletnia. Dla takich powodzi nie ma takich gotowych map. Ale jak widzimy już dla tych najbardziej pospolitych powodzi z prawdopodobieństwem wystąpienia dziesięć procent, co nie znaczy, że one co dziesięć lat wystąpią, no ale możemy sobie wyobrazić, że jest prawdopodobne, że będą się co te kilka, kilkanaście lat powtarzać. W zasadzie poza tą najwyższą górką w Młynarzach cały obszar jest pod wodą. Tu jeszcze jakieś pojedyncze takie placki są odkryte i to jest do pół metra wody według tej mapy. Oj, odjechało mi się. Jak zobaczymy sobie to samo miejsce dla powodzi jednoprocentowej, czyli dla powodzi tak zwanej stuletniej z prawdopodobieństwem wystąpienia jeden procent, to już zostaje znowu sama ta najwyższa górka w Młynarzach, jak sądzę najstarsza część wsi, ale mogę się mylić. A wszystko dookoła jest pod wodą i miejscami już jest głębiej, od pół metra do dwóch metrów ten ciemniejszy kolor pod wodą. A oczywiście dla powodzi pięćsetletniej, czyli z prawdopodobieństwem dwie dziesiąte procenta, no to te głębokości wody stają się znacznie większe i znów w Młynarzach sama najwyżej położona część, którą możemy widzieć tutaj na numerycznym modelu terenu, wystaje ponad wodę. Co już też daje nam informację, że wahania Bugu nie są duże, ponieważ to jest tylko trzy metry, które w tym wypadku zupełnie wystarczają dla ochrony przeciwpowodziowej. No i teraz możemy się zastanawiać nad tym, co można by zrobić, żeby takich młynarzy nie zalewało i czy w ogóle jakieś działania w tym zakresie mają sens i są potrzebne. Bo ja jestem przekonany, że w tym konkretnym przypadku to, że tam mamy taką powódź zatorową Ale jakąkolwiek byśmy, jakiegokolwiek rodzaju byśmy tam mieli powódź, to jest bardziej opłacalne z perspektywy zarządzania wodą, bardziej efektywne, niż jakbyśmy chcieli chronić akurat tą czy inne podobne wsie nad Bugiem. Dlaczego? Otóż to, że wahania stanów wody w Bugu są tak niewielkie i że nawet przy wezbraniach, przy powodziach pięćsetletnich te zagrożone tereny nie są jakoś bardzo dużo niżej położone niż przy wezbraniach dziesięcioletnich czy wodach tych stuletnich, to wskazuje na to, że szeroka dolina Bugu, nieprzekształcona, niezawężona wałami, po prostu świetnie pełni swoją funkcję przeciwpowodziową, retencyjną. Woda ma się gdzie rozlać. Jeśli chcielibyśmy chronić taką wieś Młynarze, w której mieszka, nie wiem, kilkadziesiąt czy kilkaset osób, musielibyśmy otoczyć ją wałami. W ten sposób zawęzilibyśmy część Doliny Bugu, sprawiając, że woda będzie piętrzyć się tam na wyższe wysokości. I o ile młynarzom to wtedy już nie zagrozi, no, nie zagrozi, no bo będą otoczone takim murem, wałem e, porządnym, o tyle sprawiłoby to, że w całej okolicy w Dolinie Bugu zagrożenie powodziowe wzrośnie, ponieważ woda już właśnie nie będzie mogła się swobodnie rozlać na tak dużym obszarze. Więc nie ma dobrego rozwiązania tego problemu. Ta wieś po prostu jest zlokalizowana w większości na terenie zalewowym. I jestem przekonany, że z perspektywy zarządzania takim problemem dużo mądrzejsze jest wypłacanie odszkodowań za zalane pola z zalaną oziminą ludziom, czy zapewnienie im w odpowiedzialny i przemyślany sposób mm, jakiegoś tymczasowego miejsca zamieszkania, jeśli ich domy są zalane, wypłacenia odszkodowań za to, mm, co będą musieli prawdopodobnie w tych domach zrobić, wyremontować, a w dłuższej perspektywie być może, albo raczej na pewno, nie wydawanie nowych pozwoleń na budowę w takiej okolicy. Ale ta wieś nie jest jakaś super nowa. Na Wikipedii jest wzmianka o tym, że jest tam dziewiętnastowieczny, znaczy powstały w dziewiętnastym wieku cmentarz, no więc nie jest to jakiś wymysł ostatnich czasów. Więc perspektywa na takie wydarzenie jest też taka, że te wezbrania są na tyle mało dokuczliwe, że ludziom cały czas e, Opłaca się tam mieszkać. Jakby te wezbrania były takie jak na przykład po przerwaniu wałów w Sandomierzu, gdzie też ludzie mieszkają, ale za wałem, że zalewa im dom po dach, to być może sprawa wyglądałaby nieco inaczej. Tutaj widzimy, że takie płytkie, bezpieczne wezbrania, rozlewające się bardzo szeroko, nie są na tyle poważną przeszkodą, żeby w takim miejscu mieszkać. I taką perspektywę myślę, że powinniśmy na takie zdarzenia mieć. E, oczywiście, tak jak mówiłem na początku, to, że akurat mamy tutaj powódź zatorową, jest w tym roku kwestią istnienia Zalewu Zagrzeńskiego. Dwa czy trzy lata temu mieliśmy bardzo podobną sytuację ze zbiornikiem włocławskim na Wiśle, kiedy w okolicach Płocka powstawał zator. To też było wtedy jedyne miejsce na Wiśle, gdzie mieliśmy no, takie całkowite zlodzenie koryta rzeki. Tutaj w sukurs przychodzi nam ocieplenie klimatu. Prawdopodobnie takich zim, które będą sprawiały, że woda będzie zamarzać w rzekach, będzie coraz mniej. To obserwujemy już zresztą od kilku dziesięcioleci, że zjawisk lodowych mamy coraz mniej na polskich rzekach, są one coraz mniej różnorodne. No po prostu niedługo już nie będziemy obserwować pewnie nawet tego śryżu za często, o którym to ostatnio w mediach było dość głośno. Choć możliwe, że wraz ze zmianą klimatu i znowu takimi nieprzewidzianymi do końca efektami jak zmianami w funkcjonowaniu prądów morskich nie będzie do nas docierać e, ogrzana woda w Atlantyku i e, zimy wcale nie będą dużo cieplejsze w naszej części świata, w Europie Centralnej, <laughs> więc e, może się okazać, że jeszcze e, nie koniec powodzi zatorowych. Tak czy siak, myślę, że mm, w ten sposób możemy sobie o tej sytuacji konkretnej myśleć. A za chwilę mam o tym samym rozmowę w T V N dwadzieścia cztery. Trzymajcie kciuki. Dzięki za oglądanie i jak zawsze do zobaczenia w kolejnych filmach.